Są państwo Krzykałowie, czyli Jacek i Małgorzata Krzykała, rodzice naszego wspaniałego, jedynego zwycięzcy piątej edycji The Voice Kids. Gratulujemy.
Brawo, wielkie brawa.
Chłopaku, dałeś czadu, naprawdę. My przed chwilą już mieliśmy przyjemność parę minut by zamienić kilka słów z Mateuszem.
Mhm.
Był to szereg komplementów.
Dokładnie i martwiliśmy się, że zabraknie nam ich już na antenę, ale nic bardziej mylnego. Powtórzymy to, o czym już powiedzieliśmy.
Mhm.
Przede wszystkim gratulujemy ci ogromnego talentu, dojrzałości i pokory, ale to, co najważniejsze, wróćmy na ziemię na chwilę, bo ja wiem, że ten kurz emocji jeszcze nie opadł. Spałeś coś, czy nie?
Szczerze powiem, że w ogóle, bo po tym zwycięstwie jakoś trudno było to do mnie dotrzeć i też musiałem spędzić bardzo dużo czasu jeszcze tam gdzieś jadąc itp. Itd., że snu było naprawdę mało, więc <laughs> nie wiem, jak ledwo wstałem tutaj.
Z rodzicami rozmawiając. A do rodziców to dociera, co się dzieje w życiu syna?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie dociera. Nie, nie dociera. Wszystko to była taka roczna przygoda. Wiem, że się już skończyła, natomiast no.
Ona się dopiero rozpoczyna, taka adnotacja.
Tak, ale my patrzymy na to tak przez trochę oczami Mateusza. On tak to do tego podchodził właśnie jako od wielkiej przygody. On się tutaj strasznie zaprzyjaźnił ze wszystkimi. I takie jego słowa były, mówi, mamo, mówi, już się nigdy nie zobaczę z tymi wszystkimi ludźmi.
Zobaczycie się na pewno, ale słuchajcie, <laughs> mówicie, że nie dociera to do was. My wam będziemy w tym pomagać. I teraz ten moment. Zobaczmy go jeszcze raz.
Piątą edycję The Voice Kids wygrywa.
Zestresowany.
Nic dziwnego.
Proszę Państwa, nie chcę być inaczej. Piątą edycję wygrywa.
Podnosi Tomek.
Oh, come on!
Tak. Mateusz Krzykała!
Co teraz jest w twoim sercu, w twojej głowie? W tym momencie, kiedy się dowiedziałeś?
W tym momencie na pewno... W tym momencie teraz, czy w tym momencie wtedy?
W tym momencie to się dowiedziałeś.
Najpierw zacznijmy od tego, co wtedy.
Szczerze powiem, że wtedy czułem tysiące emocji naraz i nic konkretnego ze względu na to, bo szczerze nie mogłem w to uwierzyć, dlatego, bo no zawsze było to jakieś takie moje mniej więcej marzenie, które zawsze chciałem zrealizować i dostanie się do tego programu już było jakimś dużym sukcesem, więc w ogóle wygranie go jest czymś, co właśnie dalej do mnie nie potrafi dotrzeć, więc szczerze też nic tutaj nie pamiętam, bo emocje były strasznie duże, ale pamiętam, że czułem ogromną ekscytację i no wzruszenie, no bo tak ta długa droga była, aby zajść tak daleko, jeszcze móc wygrać, że nie potrafię nawet tego opisać.
I ja mam wrażenie, że teraz na kanapie znowu się stresowałeś, jak czekałeś na wyniki. <laughs>
Tomek nas trochę tutaj przytrzymał z wynikami.
<laughs> Można tak powiedzieć.
Co tata na to, że tak zmienia się życie syna?
Nie wiem, czas pokaże. Ja mówię, że życie scenariusz napisze, jak to będzie dalej wyglądało. Ja wierzę jakby w rozsądek Mateusza. Wiem, że i znam go na tyle, że ta przysłowiowa woda sodowa do głowy mu raczej nie uderzy. I tego mu życzę przede wszystkim, żeby właśnie ta pokora zaprowadziła go i no tam, gdzie sobie gdzieś tam pewne rzeczy zamarzył. Ma pasję, chciałbym, żeby ją rozwijał. Teraz więcej przed nim, przed ludźmi, którzy dookoła go będą otaczali.
A jakie było jego dzieciństwo? No, teraz jest nadal dzieckiem, ale takie wczesne.
Wczesne dzieciństwo. No, u nas w domu generalnie jest głośno. Mateusz jest jakby średnim z trojaczków, można powiedzieć. Urodził się jako drugi, więc my siłą rzeczy nasze jakby dzieciństwo i cały dom rodzinny od początku do chwili obecnej, myślę, że troszeczkę się różni od standardowych gdzieś tam sytuacji domowych, czy tam ludzi, którzy mają jedno czy dwoje tylko na przykład dzieci.
Ale to urodzony w czepku w takim razie, bo skoro ty byłeś drugi, no to tak, ktoś prowadzi, ktoś osłania tyły, a ty pośrodku bezpieczny.
Oni.
Słuchajcie, skąd ta muzyka się wzięła w waszym domu? Kto ją pierwszy zaprosił?
Nasz dom jest generalnie, my jesteśmy melomanami z mężem, więc generalnie dzieciaki od małego rosły w tej muzyce i to był taki szeroki wachlarz, jeżeli chodzi o muzykę. Więc oni siłą rzeczy gdzieś tam słuchali, podśpiewywali sobie, a jak już był taki moment, że już trzeba było zacząć wybierać jakieś tam pasje, no to może zacznijmy jakąś tam, tu szachy, tu koszykówka, no to muzyka, jakiś chór i...
No a talent muzyczny to po kim w takim razie? Przerzućmy to na jedną osobę.
Nikt mnie nie chwali, nie wiem.
<laughs> Czyli po mamie.
Ciężko powiedzieć, to powiemy po żonie. No ale Mateusz faktycznie był tą pierwszą osobą, która gdzieś tam wykazywała czy zdradzała pewne oznaki tutaj tych możliwości muzycznych. Cały czas gdzieś tam pewnej swojej drogi poszukiwał. Śpiew gdzieś tam u niego był, jak się zamykał w kąpieli, to go godzinami nie było i tylko było słychać,
Uważaj, bo to bardzo mocne słowa.
że gdzieś tam sobie śpiewa, podśpiewuje. Szukanie jakichś tam możliwości wczesnych grania na gitarze, na pianinie, więc on chyba cały czas jest tą osobą, która troszkę jeszcze poszukuje swojej drogi.
I słuchajcie, to jest niesamowite, bo ja, jak byłam w twoim wieku, to bym powiedziała, tato, nie mów tego. A ty mówisz, uważaj, bo to mocne słowa. <laughs> Więc to jest ta dojrzałość niesamowita w tobie.
Stąd ta dojrzałość.
Wiesz już, myślisz już o tym, co pojawi się na twojej pierwszej płycie?
Szczerze to nie miałem jeszcze jakiegoś większego zamysłu ze względu na to, bo pamiętam, że jak wygrałem, to się na razie jeszcze na tym nie skupiałem, bo jedyne, co do mnie dotarło najbardziej, to to, że wygrałem tego Voice'a i pamiętam, że w jakichś mniejszych wywiadach, jak ktoś mówi właśnie o płycie, o innych takich rzeczach, to ja mówiłem, że nawet nie zwracam na to uwagi, tylko ta osoba mi wtedy to przypomniała, więc pamiętam, że jak tam wróciłem tam do mojego domu i poszedłem spać, to ja nie zwracałem na nic uwagi, po prostu chciałem odpocząć swoje myśli i jeszcze tak jakoś głębiej o tym nie myślałem, że tak mogę powiedzieć.
Dojrzały muzycznie, rezolutny, inteligentny, utalentowany Mateusz Krzykała, zwycięzca piątej edycji The Voice Kids. Bardzo ci dziękujemy, że przyjąłeś nasze zaproszenie, pomimo że jak zdradziłeś nam przed wejściem na antenę, spałeś tylko 3 godziny.
Dziękuję. Tylko 3 godziny.
No właśnie, skoro tylko 3 godziny, to jedliście śniadanie?
Tak, tak, zdążyliśmy, śniadanie się udało.
Udało się.
No, to,
Źle.
Tak na szybko, bo śniadanie też było ograniczone.
Mateusz nie.
To zapraszamy na drugie śniadanie.
no dobrze, to zapraszamy was do kuchni. Także
Tak?
Dziękujemy.
my tam, a wy do kuchni, dobrze?
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
A ty, Mateusz, pewnie jutro do szkoły. Czy nie? Szkoła, przepraszam, szkoła, co to jest?
Nie ciągnie mnie do szkoły, że tak było dużo wywiadów.